Witaj, Asia.
Witaj, Halinko, witaj.
Mamy dzisiaj rozmowę o doświadczeniach życiowych, ale o wpływie doświadczeń życiowych na nasze, na nasz los. I bym prosiła Ciebie o przedstawienie się naszym widzom.
Nazywam się Joanna Rutkiewicz, jestem psychologiem, ale od trzydziestu lat zajmuję się również astrologią, dokładnie horoskopami indywidualnymi, porównawczymi.
Teraz w nowej odsłonie widzę, widzę Cię i to jest takie ciekawe doświadczenie, <laughs> bo mówię do Ciebie wprost i patrzę na Ciebie, a zawsze tylko słyszałyśmy się przez telefon. Tak myślę, że każdy z nas ma w sobie jakiś dość, zasób duży doświadczeń i mm, mniejszych lub większych i ciekawa jestem, z czego to wynika, co Ty na ten temat byś mogła powiedzieć i od kiedy to się właściwie zaczyna, można tak powiedzieć, te doświadczenia, które tam gdzieś no, są w naszym życiu. Takie pierwsze można pytanie.
No wiesz co, czym człowiek starszy, tym doświadczeń więcej, tak? <laughs> No,
No, no tak się wydaje niby. <laughs>
natomiast no pamięta się też o doświadczenia z dzieciństwa, prawda?
Mhm.
Można do nich wrócić myślami, ale jako dziecko, no to jeszcze się nie analizuje tego, prawda? Dlaczego te doświadczenia powstały, co one ze sobą niosą, jakie, jakie, jaki przekaz, tak, jakie lekcje.
Mhm.
Natomiast no, czym człowiek starszy, to jednak no, zaczyna myśleć na ten temat. No i wiele wniosków może wyciągnąć z tego dla siebie, tak? Znaczy, no tutaj bardzo ważna jest samoświadomość oczywiście. Jeżeli, jeżeli człowiek jest, no ma tą świadomość siebie, no to może też dużo wniosków wyciągnąć, z których no po prostu się uczy, żeby po, ponownie nie popełniać tych samych błędów na przykład.
Mhm.
No, także to jest...
Ale czy, ale wiek to nie ma znaczenia na, na, na nasze doświadczenia, bo to właściwie to można powiedzieć, że jeden ma na przykład pięć lat i przeżywa bardzo dużo, a drugi ma pięćdziesiąt i powiedzmy, że mu szło dobrze, jakby ciepło, <laughs> miło i serdecznie w życiu.
Tak.
No różnie to bywa, prawda?
Czy ma?
No różnie to bywa, z tym, że wiesz, no to też jest tak, że są doświadczenia z zewnę- z zewnątrz, które, prawda, jakby człowiek napotyka rozmaite sytuacje i są to sytuacje zewnętrzne, no ale też, też są doświadczenia wewnętrzne, których nie widać.
Tak.
Nie widać, no bo jeżeli człowiek napotyka, no załóżmy wypadek samochodowy ma, tak, no to wiadomo, wszyscy wiedzą, że on miał wypadek samochodowy, ale, czas, ale jest też tak często, że człowiek napotyka jakąś sytuację, która z zewnątrz nie wygląda ani groźnie, ani jakoś tam dziwnie, tak, natomiast jego jakby reakcja emocjonalna na to doświadczenie może być na przykład trudna, bo na przykład coś kojarzy mu się z dzieciństwa, prawda, co przeżył, co, co doświadczył i no i wiesz, jakby reakcja emocjonalna wcale nie jest łatwa dla, dla tego człowieka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc to...
No ale myślę, że też, a przepraszam, że ci przerwałam, ale tak wiesz, pomyślałam o tym, jak ty mówisz o tym wypadku na przykład, to y, każdy człowiek, no powiedzmy w tej samej sytuacji zachowuje się różnie, prawda?
Mhm.
I to jest jakby wynikiem tego, że y, no gdzieś w tej przeszłości różne takie bodźce były dla niego sygnałem lepszym lub gorszym i każdy ma swoje, prawda, te bodźce. I ten, ten konkretny wypadek, y, jakby kilka osób, które na przykład uczestniczyłoby w nim, każdy by miał inaczej, prawda? Czy i nie?
No tak, tak. No takie bardzo charakterystyczne jest to, że tak naprawdę każdy w swoim doświadczeniu jest sam. Nawet jeżeli jest to jakaś sytuacja, gdzie bierze udział więcej osób w tej sytuacji, to jest każdy sam, sam, po prostu jest sam w tym doświadczeniu i tak jak mówisz, no, reakcje są bardzo różne, mogą być bardzo różne.
Mhm. Mhm.
Uwarunkowane właśnie chociażby doświadczeniami z przeszłości, jakimiś schematami, które są w umyśle. No tak, tak.
Czyli wiesz, że właściwie w gruncie rzeczy to można powiedzieć, że e, coś, co się zaczyna powiedzmy już e, po przejściu na świat, każdy dźwięk zewnętrzny, e, każdy sygnał zewnętrzny zapisują się gdzieś tam głęboko w nas i potem jakby to e, daje konkretny obraz e, dla nas. Ale każdy ma ten, ten obraz jakby inny, mimo że te same dźwięki może dostawać, ponieważ ha, na przykład charaktery ma, charakter ma inny, czyli znaczy przyniósł sobie konkretną na przykład, no powiedzmy konkretny znak zodiaku, czy w odpowiednim y, jakimś tam danej dacie się urodził, to też jest przecież chyba też znamienne, prawda?
No tutaj wkraczasz już na ścieżkę <laughs> astrologii, tak, i, i horoskopów indywidualnych.
Tak trochę bywa.
No rzeczywiście tak, no jest w horoskopie zapisane, każdy ma zapisane, tak, jakie, jakie w swoim życiu ma doświadczenia przejść. Nie jest to zapisane w taki sposób, że powiedzmy, no, ktoś tam ma mieć wypadek samochodowy, tak, no bo to bardziej jest, znaczy to jest związane po prostu z, to jest zapis jego reakcji, jego, jego tutaj uwarunkowań emocjonalnych i tak to należy czytać, natomiast nie jako konkretne wydarzenie.
Mhm. Mhm.
No ale rzeczywiście tak, jest, jest to zapisane.
No a wiesz, y, mm, jeden przeżywa to powiedzmy mocniej, y, jakiś tam zewnętrzny czy wewnętrzny wpływ, ma swoje tam przemyślenia, jakieś tam y, y, powiedzmy przyjemne lub negatywne doświadczenia i człowiek w gruncie rzeczy to tak jakby sam też chętnie sięga po swoje, po nowe doświadczenia. Myślę, że to jest ogólnie dobra wersja, przynajmniej tak mi się wydaje. A co ty na ten temat myślisz?
No tak, dobre wrażenia w umyśle. <laughs> Każdy pożąda <laughs> tych dobrych wrażeń w umyśle i rzeczywiście tak, no doświadczenia nie muszą być tylko trudne.
<laughs>
Doświadczenia też są bardzo, bywają bardzo przyjemne, takie wzbogacające życie, tak, umilające życie, no jak najbardziej tak.
No tak, ale y, wiesz, to te- y, tak, y, no w gruncie rzeczy podejmując jakąś decyzję o konkretnym doświadczeniu, y, no wyobrażamy sobie coś, ale niekoniecznie wiemy, jakie będą efekty. Mimo wszystko, y, no bo to na przykład skok z bungee na przykład. <laughs> Taki wiesz, dras- już bardziej drastyczny, <laughs> albo gdzieś tam chodzenie w góry na wysokie szczyty i tak dalej, i tak dalej, nurkowanie.
Mhm.
Y, Nigdy nie wiemy, jaki będzie efekt tego i to właściwie, ym, znaczy zawsze sobie należy wyobrażać, jak, że to jest pozytywny efekt, wiadomo, ale mm, no, mogą być różne sytuacje i te doświadczenia też nas w jakiś sposób y, uczą czegoś, dają nam jakąś y, dalszą perspektywę, więc y, no, chyba warto powiedzmy wchodzić w takie różne y, doświadczenia, te po, oczywiście pozytywne, no bo jakieś tam negatywy, kłótnie i tak dalej, to niekoniecznie, ale zdarza się na przykład, że na przykład idąc ulicą widzisz wypadek, na przykład tak jak mówiliśmy tam samochodowy, ale na przykład ktoś zasłabł na ulicy i wtedy y, no, każdy reaguje y, indywidualnie. I wiesz co, tak nawet się zastanawiałam, nawet w tej chwili tak sobie pomyślałam, bo mm, no, to jest jakby też mm, Można powiedzieć też taka sytuacja, w której każdy człowiek odnajduje się wtedy tak, na ile ma ten zasób takiej wiedzy i y, powiedzmy y, poczucie własnej takiej może mm, no wartości, to nie chodzi chyba o wartość, tylko bardziej o to, że mm, jakby umiejętność zachowania się w konkretnych sytuacjach. Jedni są spontaniczni i na przykład biorą się i powiedzmy ratują tego człowieka, a drugi na przykład stanie i będzie się temu przyglądał, bo jest bezradny z jakiejś tam przyczyny. I co to, to, co to właściwie jest wtedy?
No tak, reakcje są bardzo różne. No może być też reakcja związana ze z lękiem, tak? Czyli jakby tutaj ten paraliż taki może wynikać, to takie zamrożenie, tak?
Aha.
Może wynikać z tego, że ten dany człowiek nie wie, co ma zrobić w danej sytuacji, ale może też po prostu się um, zlęknąć. Nie przestraszyć, ale zlęknąć, tak? Może, może to lęk wywołać też jego taką bezradność w tej sytuacji i najchętniej oddaliłby się wtedy z tego miejsca w ogóle, tak?
Mhm.
Żeby, żeby tego nie oglądać.
Mhm.
Skąd to wynika? No z, tak, z uwarunkowań wewnętrznych oczywiście, tak? Że jeden po prostu, tak jak no, przy osobie tonącej na przykład, tak? No są tacy, którzy po prostu bez namysłu skaczą i nie, ratują, nie myśląc w ogóle o konsekwencjach, że sami mogą utonąć i przecież bywa tak, że, że sami toną, prawda?
Mhm. Tak.
No więc
Znaczy w efekcie to w naszym życiu jest, są różnego rodzaju te doświadczenia, prawda? One są takie, można powiedzieć, fizyczne, czyli takie z zewnątrz płynące, psychiczne, duchowe, jakieś emocjonalne. I one są prowokowane przez naszych bliskich, otoczenie. A co z doświadczeniami na przykład kulturowymi? Bo no wiesz, świat jest jakby urozmaicony. Hmm. I, i, i na przykład no my jesteśmy w, akurat w takim kraju, który wydaje się na przykład mocno cywilizowany dla nas na przykład, no nie? I my mamy takie konkretne podejście do tego świata. A jak ktoś do nas przyjeżdża, no ma trochę inne y, doświadczenie, czy my gdzieś wyjeżdżamy, też mamy inne doświadczenie. Czy to, to są też doświadczenia, prawda? I też są to doświadczenia życiowe tak naprawdę.
Wiesz co, ja myślę, że jednak mamy duży wybór, znaczy możliwość dokonywania wyboru w dużym stopniu, jakie my doświadczenia chcemy no, mieć po prostu, tak? No oczywiście są takie, które są losowe i, i tutaj nie mamy na to wpływu, chociaż no, jakby się w to zagłębić i przeanalizować, no to też nie do końca to tak wygląda. Natomiast kulturowe nie bardzo wiem, co masz na myśli, to znaczy takie grupowe w sensie, w sensie społecznym, tak?
No tak. Mhm, tak, tak. Mhm. Znaczy, bo wiesz, bo na przykład no my jesteśmy akurat, y, mówię tak bardziej w Europie, więc mamy takie konkretne podejście na przykład do do wielu rzeczy, ale na przykład muzułmanie, no tutaj akurat mi się tak to nasunęło, mają już trochę inne podejście i te doświadczenia ich w naszej sferze albo nasze w ich sferze, y, no to też są też doświadczeniami życiowymi, prawda? Tylko właśnie bardziej z obserwacji, bo chociaż niekoniecznie, bo no, są też różne sytuacje zdarzają się, prawda, że, że człowiek, y, no powiedzmy gdzieś tam może mieć jakiś konflikt, nawet tu u nas, powiedzmy w Polsce, no. Konkretnie z konkretną sytuacją, y, czy nawet z tymi wyznaniami różnego rodzaju. Nie wiem, tak mi to przyszło do głowy, chociaż nie bardzo wiem, <laughs> w którą stronę to popędzi.
No, myśl, znaczy wiesz co, myślę, że to jest uwarunkowane to po prostu mentalnością danej grupy kulturowej.
Mhm.
I no wiesz, kiedy się te dwie grupy stykają, albo jeden człowiek z danej, jakby z danej kultury się styka z inną grupą kulturową, no jest to dla niego też doświadczenie, bo po pierwsze, czy chce tylko forować swoje, prawda, to, to co sam nabył, prawda, jakby przez swoje życie, czy chce poznać jednak kulturę tej, tej grupy, do której trafił.
Mhm. Tak. Mhm.
No wiesz, no tutaj to już nie wiem, czy to, czy to dobra dyskusja akurat na ten temat, bo tu trzeba by było poruszać już, wiesz, jakby tendencje rozmaitych kultur, tak, do, jakie, jakie mają.
Wolność wyboru. Znaczy, no wiadomo. Mhm.
No,
Ale ogólnie nas to powinno jak czegoś tam powiedzmy uczyć, jakichś wyborów, prawda? Czyli mamy, y, w sobie też, y, taką, y, no dość przez poprzez to doświadczenie s spotkania kogoś, y, też się uczymy też czegoś, wyboru tego wewnętrznego, czy nam się to podoba, czy nie. I i tak wiesz, tak teraz sobie myślę, że, y, większość ludzi, y, no narzeka tam na te swoje doświadczenia. I co z tymi doświadczeniami? Czy one nas budują, czy nas rujnują?
No wiesz co, y, to też zależy wszystko od, od podejścia, jakie mamy do, do, do tych danych doświadczeń. Y, Wiesz, każde doświadczenie jest po coś.
Mhm.
Y, Więc y, i każde doświadczenie uczy. To jest tylko taka kwestia, czy chcemy zobaczyć tą naukę, czy nie, tak? Czy chcemy tylko ponarzekać na to, co się wydarzyło i obwinić innych, prawda, za to, co się wydarzyło, czy też chcemy, y, czy mamy też taką świadomość, y, że, że jednak dla siebie możemy wyciągnąć pewną lekcję, m, jakby zrozumieć bardziej siebie, zrozumieć bardziej innych.
Tak.
Y, No tak, to jest, y, to jest zasadnicza sprawa. To jest zasadnicza sprawa.
No właśnie, czyli właściwie tak naprawdę to, y, wszystko też zależy to, na ile te doświadczenia nas budują czy rujnują, od tego indywidualizmu i od tego, co na przykład gdzieś tam powiedzmy, czy w tym horoskopie, czy w tej rodzinie na początku zostanie przekazane. I tak naprawdę to, y, to jak my to wszystko przyjmiemy, czyli czy przyjmiemy to w sposób, y, lękliwy, czy jesteśmy pod takimi emocjami typu stres, y, lęk, y, różne obawy, strach, no najczęściej. Na przykład jakoś przyszło mi do głowy, że przecież dzieci na przykład się straszyło, em, Babą Jagą, czy tam czymś ciemnym, prawda, to do pokoju się tam czasami wsadzało ciemnego, żeby tam były grzeczne. I to też są doświadczenia, które gdzieś tam potem w przyszłości mają istotny na nas, y, wpływ. Czyli tak naprawdę człowiek jako dorosły, czyli tak jak my teraz już w takim powiedzmy no, młodym wieku, <laughs> to po prostu wiesz, możemy sobie z tymi doświadczeniami coś zrobić. Czyli możemy się, y, na bazie tych doświadczeń czegoś nauczyć, y, zastanowić się, które nam powiedzmy do czegoś się przydadzą, y, je zamienić na coś lepszego, pozytywniejszego, to też oczywiście jest praca i, y, jakieś powiedzmy, znaczy jakie ty masz na ten temat zdanie, bo wiesz, ja tak mówię sama, ale może ty masz, y, trochę inne. Ale
Znaczy, no wiesz, jeżeli chodzi o doświadczenia z dzieciństwa, y, no to y, przede wszystkim trzeba sobie y, je przypomnieć, tak? Więc rzeczywiście bywają sytuacje, które mm, y, włączają, tak, te, y, jakby te wspomnienia z dzieciństwa, chociaż czasami one y, są tak jakby w ukryciu, znaczy to y, pojawia się w, w, jako, jako odczucie, jako pewna emocja, natomiast w świadomości nie ma, że chodzi a właśnie akurat chociażby o ten ciemny pokój, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
E, No i tutaj no to już y, Wiesz, no jest różnie, no. Niektórzy potrzebują psychoterapii na przykład, kiedy, jeżeli mają jakieś takie, wiesz, dręczące y, sytuacje emocjonalne, y, właśnie psychoterapii po to, żeby dotrzeć do, do źródła problemu. No a niektórzy no, też potrafią sobie poradzić sami, tak. No, no mówię, tutaj dużo zależy od samoświadomości i mm, od takiego nastawienia y, do no, takiego trochę grzebania się, <laughs> tak, w tej, w tej swojej psychice, tak, i analizowania rozmaitych um, czy sytuacji, czy też własnych reakcji przede wszystkim, tak, nazywania własnych emocji. No tak, chociaż też jest tak, że nie wszystko się da odgrzebać, prawda, no bo dziecko pamięta, pamięta gdzieś tak od, cztery, od czwartego roku życia, no to pamięta już, może pamiętać doświadczenia, natomiast wcześniej, no to wiesz, to się pojawia jako odczucie w ciele, jako, jako emocja, natomiast no nie za bardzo można to nazwać, o co chodzi.
No nie wszystko. Ale to z tą emocją można pracować, powiedzmy. I bo tak mi się nasuwa też kolejna myśl, że yy, no wiesz, to są, oczywiście są różni ludzie, bo jedni są pesymistami, drudzy optymistami, tak w skrócie mówiąc. No i ci, co są optymistami, to oczywiście będą sobie lepiej z tym radzić niż ci, są, co są nastawieni pesymistycznie. No ale ci optymiści mają szansę jakby bardziej, szybciej właściwie, tak jakby uporać się z tymi problemami, z tymi lękami, z tymi stresami, z tymi emocjami, które są gdzieś tam w nich. I to są takie różne na ten temat jakby możliwości, tak jak mówisz, psychoterapia, medytacja, czy jakieś tam powiedzmy pokonywanie własnej słabości poprzez próby przełamywania tych lęków, to tam są różne fobie, niefobie, które ludzie sobie tam w jakiś sposób próbują, na przykład lęk wysokości, prawda, który z czegoś też tam przecież wynika i on po prostu, można sobie go samemu, powiedzmy, się go wyzbyć. Poprzez pójście w góry na przykład. <laughs>
<laughs> No czasami to są uwarunkowania też generacyjne, tak, z poprzednich pokoleń, to, to i tak bywa.
Tak. Mhm.
Na przykład ten lęk wysokości, prawda, no to
No są tak, ale to wiesz, tak myślę, że w tej chwili to akurat to raczej to sobie tak na takim poziomie tego, co tutaj teraz jest, bo, bo to są takie jakby głębsze tematy, prawda, że, że tam gdzieś jesteśmy, można powiedzieć, i wielowymiarowi, i wielopokoleniowi, <laughs> czyli rodzimy się tam wiele razy i to na pewno tam wpływ jakiś ma, ale tak jak, jak to ja zawsze mówię, że dziecko jak się rodzi, to jest czystą kartą i dopiero jakby rodzice i to wszystko, co wokół jest,
tak.
No, co go tam, powiedzmy, jakieś odgłosy, na przykład kłótni rodziców, też mają właściwie bardzo istotny wpływ na, na psychikę tego małego, a potem już coraz bardziej dorosłego człowieka, prawda? I to gdzieś potem, no, no, mów, mów.
Ta... Mhm. Wiesz co, ja tu mówiłam o, o wpływie pokoleniowym, ponieważ już w tej chwili jest wiadomo, że, bo powiedziałaś o reinkarnacji bardziej, tak?
Mhm.
O, o jakby wpływie poprzednich żyć, prawda?
Mhm. Tak, tak.
A ja mówię tutaj o czymś innym trochę, o wpływie doświadczeń pokoleniowych, czyli to, co doświadczyła babcia z dziadkiem, jedna, druga, tak, czy prababcia, też teraz już wiadomo, że ma to, to się po prostu jakby emocje przenoszą się, no jakby tutaj nie ma czasu i miejsca na to, żeby mówić w jaki sposób, <laughs> ale, ale te emocje przenoszą się na potomków.
Mhm. Tak.
I czasami jest tak, że ktoś ma jakieś właśnie chociażby jakąś fobię, tak? I wcale nie wynika on, ona z jego, z jego doświadczeń, doświadczeń osobistych, tak? Tylko z doświadczeń jego no, pradziadków na przykład.
No tylko tak, tak, to jest racja, tylko że ci dziadkowie poprzez te swoje doświadczenia, czy rodzice, oni po prostu przekazują to jakby, no to, co umieją po prostu do, do tych dzieci, no bo gdyby wiedzieli, że to nie jest dobra wersja, to by się postarali tego nie robić. Ja tak obserwuję.
Znaczy wiesz co, to, to nawet nie, bo nikt tego świadomie nie robi, przecież nikt tego świadomie nie przenosi, to wiesz, to na, no przecież mamy świat energii, tak?
Mhm. Mhm. No tak, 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 tak.
No wszystko jest wibracją, więc wiesz, ludzie robią rzeczy, znaczy robią, nawet nie robią, po prostu doświadczają pewnych sytuacji, które powodują w nich emocje i znaczy bardzo trudne emocje, no bo tu nie mówimy o jakichś takich, wiesz, łatwych emocjach, tylko trudne emocje, doświadczają trudnych emocji i potem te przeżycia po prostu przenoszą się na kolejne pokolenia.
<chuckles> Mhm.
Także no to...
Znaczy wiesz co, tak w tej, tak mi przyszło do głowy, że tak, no tak, ale i wiesz, no wiadomo, że każdy potrafi jak potrafi. No ale na przykład tak się przyjęło, że dzieci czy tam, no, no o dzieci właściwie chodzi, w rodzinach na przykład alkoholików, no to już tak jakby się stawia na nich krzyżyk, że one powinny jakby też taką samą drogą iść, znaczy, że niby nie, nie to, że powinny, ale że tak to jest, aha, no to jest takie prawdopodobieństwo, prawda? A przecież to jest tak naprawdę, no, To nie jest prawda przecież. To tylko to jest słabość jakby danego człowieka, czyli tego dziecka, jeżeli albo ono po prostu nie ma w sobie ochoty na to, by się wyrwać z tego, albo po prostu jest poprzez doświadczenia rodziców jakby nieotwarty na, na, na większe możliwości, powiedzmy. To też od charakteru chyba zależy, od tego, co to dziecko oprócz tych rodziców jeszcze zaobserwowało, widziało, bo teraz wiesz, no i internet, telewizja i no różne sytuacje jakby ułatwiają skorzystać z różnych opcji, żeby człowiek po prostu sobie świetnie poradził. To tylko wolna wola danego człowieka jest w tym względzie przecież.
Wolna wola i siła psychiczna, tak?
Siła psychiczna, tak.
Bo ten, kto jest y, słaby psychicznie, to po prostu wsiąknie i będzie robił to samo, co, co rodzice, prawda?
Mhm.
Natomiast ten właśnie, który jest silny psychicznie, wyrwie się z tego. Y, No tak, no i wiesz, no tutaj też z kolei też warto powiedzieć o, o tych poprzednich wcieleniach, bo y, jednak tą y, mądrość taką życiową też i z poprzednich wcieleń się niesie,
Tak.
prawda? No właśnie, więc jakby ta, już niektórzy, już niektóre dzieci się rodzą z taką samoświadomością i dosyć łatwo um, po prostu spostrzegą, że to nie jest dobra droga, że to nie jest dobra droga, prawda, że to jednak one w tym nie chcą być.
Mhm. Mhm.
No tak. Tak, to jest wszystko bardzo, bardzo złożone.
Tak.
<laughs>
Tak, tak, to tak liżemy po wierzchu, powiedzmy to tak troszeczkę.
No po wierzchu, po wierzchu, dokładnie.
Po wierzchu. I wiesz co, tak na koniec, taki sobie tu przygotowałam, wiesz, taki cytat Paulo Coelho, chyba dobrze wymawiam. Bądź odważny, podejmując ryzyko, nic nie zastąpi zdobycia doświadczeń. No to więc po prostu to chyba samo w sobie mówi, że jednak te doświadczenia są ważne w naszym życiu i no najlepiej by było sięgać po te, które nam się wydają przyjemne przynajmniej. No bo wiadomo, nikt sobie pod górkę nie będzie robił, a jak one się tam będą, powiedzmy, realizować, no to już jakby inna sytuacja. No niemniej jednak zawsze z pozytywnym nastawieniem i z wiarą, że, że po prostu będzie dobrze i że te wszystkie doświadczenia, które gdzieś tam wcześniej w przeszłości mieliśmy, nas budują, a nie rujnują. Z takim przeświadczeniem chyba dobrze by było iść przez życie, prawda?
Tak, wszystkie doświadczenia są dobre, tylko trzeba to zauważyć. Nawet te, które y, uważamy, że nie są y, dobre dla nas, one jednak niosą też y, dla nas coś dobrego, tylko no, sztuką jest właśnie to odkryć. Y, No, to są te, te takie mniej przyjemne, natomiast no, przyjemne, no to każdy chce mieć przyjemne doświadczenia. <laughs>
Ale nie wszyscy wierzą w to, że mogą. Więc to po prostu też jest kwestia właśnie tej, tego nastawienia, tej wiary, tego optymizmu, y, takiego, takiej chęci tworzenia swojego świata jakby w takim optymalnym dla siebie wymiarze, prawda? No bo to tak to wygląda. No także Asia, myślę, że poruszyłyśmy temat, y, no zawsze do przemyślenia i do następnego razu. <laughs>
<chuckles> No, dziękuję ci za rozmowę. Do następnego razu.
Ja też. No dzięki, kochana, pa, pa.
Pa, pa, pa.